Pierwszy kwartał obecnego roku dla warszawskiego indeksu giełdowego był słabszy niż poprzedni. Czy to przystanek przed kontynuacją zwyżki, czy oznaka większej słabości byków? Jak to wygląda z perspektywy wykresów oraz wskaźników z różnych ujęć? Co można powiedzieć o złotówce? Czy jest już gotowa do hossy? A czy są jeszcze jakieś inne czynniki oddziałujące na nasz rynek? Oraz jaka jest moja pełna lista kandydatów długoterminowych do portfela na dziś? Witaj, z tej strony Michał Bednarz z MBIG.pl. Zapraszam do obejrzenia części wstępnej wideo pod tytułem Plan inwestycyjny na kwiecień 2023 roku. WIG. Pomijając efektowny początek stycznia, pierwszy kwartał nie był kontynuacją zwyżki. Kurs musiał ratować się przed spadkiem, momentami nawet całkiem silnym. Czy to cofnięcie formalnie z lutego, marca jest tylko korektą przed dalszym ruchem wzrostowym zapoczątkowanym jesienią ubiegłego roku, czy sygnałem o problemach? Trzeba pamiętać, że kuje w oczy brak akumulacji na dołkach jesiennych. Nawet w 2009 roku słupki wyróżniały się czymś na tle wcześniejszych świec. 2011, 2016 w sumie, czy nawet na chwilę 2020. A czy wolumeny z pół roku temu są potwierdzeniem na to, że rynek wykorzystał dołki do skupywania większej ilości akcji? Okolice tak zwanych trzech wiedźm, czyli wygasania serii kontraktów terminowych, zostały wykorzystane do pogłębienia spadku. Później nastąpiło odbicie, tyle że tak naprawdę mamy tylko jeden biały prostokąt wzrostowy. Największy wolumen na tym odbiciu pojawił się na małej czarnej świecy. Próba ruchu w stronę luki na poziomie około 60 tysięcy punktów to już dwie świece z górnymi cieniami, więc jakość tej ostatniej zwyżki budzi podejrzenia. Bez poprawy stylu ruchu wzrostowego, przynajmniej w krótkim terminie, dołek 55 tysięcy punktów może być zagrożony, a rozkręcenie spadków oznaczałoby w dalszej kolejności retest poziomu nieco ponad 45 tysięcy punktów, czyli dołków jesiennych. Trudno mówić o przeroście wskaźnika CZ, choć zwyżka kursu indeksu przełożyła się także na zwyżkę tego wskaźnika. Co ciekawe, ostatnie cofnięcie indeksu nie przełożyło się na spadek. Wskaźnik nadal rośnie. Chociaż czy jest on na niebezpiecznym poziomie? Znacznie większe problemy były widoczne w latach poprzednich. I tutaj, co ciekawe, górki wskaźnika nie zbiegały się z górkami cenowymi, tylko wskaźnik CZ osiągał szczyt, zanim kurs indeksu zaliczył górkę cenową. Można powiedzieć, że w pewnym sensie wyprzedzały to i problemy dla WIG pojawiły się wtedy, kiedy wskaźnik już był niżej i próbował jakoś tam odbić. Taka ciekawostka. Natomiast z CWK jest pewien problem, przynajmniej patrząc na historię po 2009 roku. Wskaźnik jest już blisko górek z lat 2010, 11, 17, nie mówiąc już o chwilowej z 2013-14, do 2021 jeszcze troszkę brakuje. I to były te rejony, gdzie pojawiły się jakieś problemy. Trzeba też pamiętać, że wskaźnik CWK miał dołek bardzo wysoko, jak na historię z lat wcześniejszych. Także można powiedzieć, że CWK nie potwierdza w pewien sposób, że dołek jesienny był tym właściwym, chociaż tu może być coś zupełnie nowego za ostatnie 14 lat. I tutaj też przy dwumiesięcznym cofnięciu WIG wskaźnik CWK wcale się nie wychłodził. Plan inwestycyjny na kwiecień 2023 roku. Relacje na rynku. Jak prezentują się aktualne relacje między indeksami GPW, to jest SWIG 80, MWIG 40, WIG 20. Przypomnę, że zwyżka do pierwszej dekady, połowy stycznia miała taki charakter, że WIG 20 rósł bardzo dynamicznie, a pozostałe indeksy podążały za nim. Sytuacja zaczęła zmieniać się od drugiej połowy stycznia, kiedy WIG 20 zaliczył solidny spadek, a pozostałe indeksy mniej lub bardziej próbowały jeszcze rosnąć. Obecnie wynikowo, patrząc na to, gdzie był dołek jesienny, są na zbliżonym do siebie poziomie. Różnice są bardzo niewielkie. Dobrze by było w dłuższym terminie, gdyby SWIG 80 zyskał przewagę nad WIG 20. Czy o takiej przewadze możemy już mówić? W najlepszym wypadku w pewnym sensie tak, chociaż brakuje jeszcze jednego elementu. Przydałby się spadek obu i gdyby WIG 20 na przykład retestował dołki z jesieni ubiegłego roku, a SWIG 80 zaliczyłby solidną, ale jednak tylko korektę, to to byłby takim elementem podkreślającym, że ta siła SWIG 80 faktycznie rośnie względem WIG 20 i może się to przełożyć w przyszłości. 2011-2012 WIG 20 poprawi dołek, SWIG 80 nie. Nawet w pewnym sensie 2014 WIG 20 testował dołek, chociaż słabo odbił potem, ale SWIG 80 nawet nie testował dołka i zaliczył lepszy okres. 2016 WIG 20 poprawił dołek, SWIG 80 zrobił korektę. W pewnym sensie 2018-2020 WIG 20 zaliczył dołek znacznie niżej niż SWIG 80. No i sam 2020 rok WIG 20 retestował dołek, a SWIG 80 nie. I brakuje w najlepszym razie tego elementu spadkowego na SWIG 80. Plan inwestycyjny na kwiecień 2023 roku. Złotówka. A co z kapitałem zagranicznym? Złotówka w ostatnim kwartale 2022 roku zaliczyła zwyżkę, tylko w ostatnich miesiącach gdzieś się zgubiła. Mamy świecę równowagi. Pytanie, o czym to świadczy? Czy o pewnym zmęczeniu, czy o takim przystanku o charakterze bocznym? Też nie jest powiedziane, że musi być taka kombinacja startowa, jaką widzimy od zeszłego roku. Czyli mamy dołek, lekko poprawiony dołek i teraz już tylko hossa. Na przykład w latach 2002-2004 sytuacja była troszkę bardziej skomplikowana, czyli teoretycznie można by rozważyć taki wariant z lekką poprawą ubiegłorocznych dołków, choć nie jest to obligatoryjne. Widzimy, że wszystko rozbija się przy oporze około 70. Ciągle jest jakiś hamulec i tak przez cały pierwszy kwartał. Jeżeli sytuacja nie ulegnie poprawie i chodzi o wiarygodne przebicie tego 70, to wówczas łatwiej będzie o spadek, choćby w krótkim terminie, a to może się już przełożyć na sytuację z interwału miesięcznego.
Plan inwestycyjny na kwiecień 2023 roku. Inne czynniki. Wciąż są pewne niewiadome, jak rozwinie się wojna za naszą wschodnią granicą. Trzeba też pamiętać, że inflacja w Polsce wbrew oczekiwaniom nie spada tak bardzo. Rada nie podnosi stóp procentowych, ale nie zapowiedziała formalnie zakończenia cyklu podwyżek, już nie mówiąc o obniżkach. Europejski Bank Centralny czy Fed podnosiły ciągle stopy, chcąc bardziej dosadnie zdławić inflację u siebie. Tylko że u nich stopy są jednak bliżej poziomu inflacji niż u nas. Mamy rok wyborczy, więc pytanie, czy nie będzie jakichś działań szkodzących na przykład budżetowi, byle wygrać wybory. W ostatnim czasie pojawiły się problemy z niektórymi amerykańskimi bankami czy szwajcarskim Credit Suisse. Na razie są doraźnie łatane. Gorzej, jeśli sytuacja wymknie się spod kontroli. A patrząc też na nastroje inwestorów indywidualnych, byków jest prawie 3 razy więcej na GPW niż niedźwiedzi. Tak więc optymizm jest duży. Pytanie, czy zasadny. A zwykle większość nie ma racji. Plan inwestycyjny na kwiecień 2023 roku. Zaproszenie. A jakie są moje aktualne plany inwestycyjne? Które spółki czy ETF chcę zakupić w przyszłości do portfeli MB-IG? Dlaczego akurat te i na jakiego rzędu zyski liczę w ostatecznym efekcie? Dziś chciałem Cię zaprosić do bezpłatnego wzięcia udziału w nietypowej akcji. Abonenci MB-IG udziału w niej akurat nie potrzebują. Czytelnicy bloga otrzymali już na maila instrukcję do drugiego materiału wideo, w którym wyjaśnia, na czym ona polega. Ale jeśli Ty nie jesteś jeszcze ani abonentem, ani czytelnikiem bloga, to zapisz się na listę blogowiczów. Wystarczy, że klikniesz w link, jaki wyświetli się w opisie do tego wideo i tam zapiszesz się bezpłatnie do strefy blogowicza. Po potwierdzeniu zapisu otrzymasz wiadomość powitalną z dostępem do strefy i tam znajdziesz link do informacji o szczegółach, czyli jak uzyskać bezpłatny dostęp na maksymalnie 18 dni do m.in. pełnego opisu kandydatów do portfela WER Kwiecień. Ale czasu nie masz zbyt wiele, gdyż zapisy na specjalną akcję są możliwe tylko do piątku 14 kwietnia bieżącego roku do godziny 22. Jeśli spodobał Ci się ten materiał wideo, to daj łapkę w górę, aby dotarł do większej liczby widzów. Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać powiadomienia o nowościach na kanale. To by było na tyle w kwestii wprowadzenia do materiału. Tak więc zapraszam do zapisu na listę blogowiczów. Trzymaj się, pozdrawiam i do zobaczenia.